Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w kwiaciarni u Kate i tutaj zrobiłam taką miejscóweczkę y, dla naszej bobaska. Przesunęłam po prostu jedną kratkę, widzę, że ściany nie pomalowałam, ale dobra, to już się oleję na razie. No i tak to wygląda. Tutaj nasze bobo leży, takie bidne. <laughs> Takie bidne. Aha, ale leżenie na brzuszku, chodź. Będziesz uży- uczyć leżenia na brzuszku. Ty, bo, bo już samo próbuję wstać, no niemożliwa dziewczyna. Leżenie na brzuszku, chodź. E, tak, ty jesteś wystraszona. Ile masz dni do zmiany grupy wiekowej? Dwa dni, czyli my ogólnie to tak za wiele się nie nauczymy, ale coś tam... Opa. Ojoj. Dobra. Mm, tak, ty... Wiesz co, ty sobie weźmiesz urlop. Ym, biznes? Y, Z powodów rodzinnych. Weź wolne z powodu rodzinnych. Czas najwyższy. I leżenie na brzuszku. Dobra. E, ty nie idziesz do szkoły, ty masz dzisiaj wagary, niestety. Mówiłam, że nie będzie wagarów, ale chyba niestety będą wagary. Tak to wyszło, tak to się skończyło. Podnoszenie głowy. Ojo, jaki fajny bąbelek. Jaki fajny bąbelek. Dobra. Weź, ja ciebie proszę, te książki podkładałeś na miejsce, serio. O. <laughs> Dobra. Otwórz i tak, tutaj jest. Przeczytaj. Musisz czytać jak najwięcej. Ja wiem, że to jest dla zaawansowanych, jeszcze nie dla ciebie, ty tam jeszcze wiele nie zrozumiesz, ale może coś tam ogarniesz. Okej. Ty śpisz, a ty, proszę cię, do tylnego nosidełka? Nie. Zrób pierdzioszkę. Dzisiaj tak rodzinnie. Przytul. Trzeba bąbelkiem troszeczkę się zająć, co nie? Żeby było fajnie. Tak cacy. No. Dobra. <laughs> I twoja córcia. Ej no, musicie się tak bagować. Mm. Pieka? Włóż końca umyj. O. O Jezu. Pociesz. O Jezu, Katie. O. Ty jesteś przestraszona, ale jeść się też ci się chce. No to co? No to nakarmimy, co? E, działania, opieka, nakarm. W ogóle coś rozumiesz z tej książki, czy tak nie do końca? Otwórz. Um, a to byłoby na... Jeszcze. Możemy pamiętnik przeczytać. Księżycowe objawienie. Jake może od teraz rozszyfrowywać dziwne zapiski na marginesach książek o wilkołakach. Jaka zakazana wiedza czeka na to, by ją odkryć? Yy, zakazana wiedza, to mam nadzieję, że to jest ta, w której po prostu Jake już nie będzie <laughs> wilkołakiem. Bo chciałabym, żeby nie był. Okej. <laughs> Okay. O Jezu. O Boże, jak się pięknie uśmiechnęła. Naprawdę, ej, prze, prze. Czekajcie, o. Jeju, jak słodko.
Mega. A możesz ją tu położyć? Yy, posadź. Posadź Ninę i załaduj zmywarkę. Co tam było w jakiejś gumie? Guma w sierści może... Aha. No dobra. Pociesz, baw się, leżenie na brzuszku. Musisz odkładać książki, nie możesz sobie ich wziąć. To są twoje ważne książki. Kurde, to że dla zaawansowanych. Hmm. Nie wiem, czy my w tym pamiętniku coś wyczytamy. Powiem się, że nic. Kup książki. A tu jak damy na przykład podręczniki. Ej, aj, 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 aj. Mm. <laughs> Jejku, lubię wykańczać te dzieci tutaj w Simsach. W sensie takim, wiecie, że ich dajemy tak na brzuszek i one mają dość. <laughs> Muszą się uczyć, nie ma to tamto. Nie ma to tamto, chodź wykąp się. Obrót na plecy, no i umiesz, no widzisz, takie rzeczy umiesz, dziewczynko. Niesamowite rzeczy potrafisz. A teraz... Co my tutaj mamy? Czekajcie, leżenie na brzuszku. Dawaj jeszcze. Dawaj, torturą nie ma końca. Nie ma to tamto. Lubi muzykę ogrodową. No dobra, no jak lubi. Niech będzie rozbij. Nie. Sprzątnij. Nie skomentuję tego, moja droga. Nie umiesz tutaj wejść. Dlaczego? Teleportuj się. A teraz wykąp się. Eee, słuchajcie, wilkołek, który przed... Dobra, tunele to już ogarnęliśmy. Pierwszy wyciek z pieluszki. To już przestaje być e, dla mnie takie nowe. <laughs> Już było kilka tych wycieków z pieluszki. Dobra, to chodź y, mała. Y, zmień strój, przewiń. <laughs> Przewiń maleństwo. No. <laughs> No, fajnie. O Jezu. Byle dyrektorka nie dzwoniła. Nie wiem, kto to jest, ale byle nie dzwonili do nas. Znowu ci się furia zbiera. Ty Jezu, jesteś taka brudna. Czy do sprawdzianu? Nie, no kurde, z tymi wilkołakami ja chcę, no. Bardzo. <laughs> Przeczytaj. Ucz się jak najwięcej, aby się tym wilkołakiem już nie musiał być. Bardzo nam na tym zależy. Dobra, idź spać. Chodź tu, śpi. Więcej dzieci chcieć nie chcemy. Chcieć nie chcemy. Jeju, bąbelek jest brudny. Kąpiel dla Nina, wstawaj. Kurde, ale że w komputerze nic nie możemy znaleźć? Coś powinniśmy. Rozwij, kariera. Hmm. No nie ma. Sieć. Eksploruj. Yy, no nie. Myślałam, że wiecie, tak ogólnie się ogarnie coś. Tak to No dobra. Ewentualnie byśmy znowu pojechali. Pierwsza kąpiel. Wiecie co? Pojedźmy do tego Moonmotville. Ja wiem, że myśmy się jeszcze wiele nie dowiedzieli, ale wydaje mi się, że warto sobie tam połazić i porozmawiać z tamtejszymi ludźmi. Może oni by nam coś więcej powiedzieli, zdradzili. No ewidentnie musimy po prostu być wilkołakiem i, i tam szukać jakby pomocy. Tak mi się wydaje. A przynajmniej przy tym barze, no bo widać, że mamy do zrobienia tego drinka, dzięki któremu możemy przestać być wilkołakiem. No, więc trzeba go wypić, duldać. Jezu. <laughs> Dobra, jesteśmy sobie tutaj pogawędki sobie stroimy, wypiliśmy ulubionego drinka, no i wracamy do domu, będziemy dalej czytać naszą książkę, ten pamiętnik przede wszystkim, bo wydaje mi się, że może znajdziemy jakieś informacje właśnie w tym pamiętniku. Taką mam cichą nadzieję, szczerze powiedziawszy, także tam się właśnie udamy. Udamy się do domu, będziemy czytać, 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 czytać. No bo jakby nie patrzeć, to tutaj sporo informacji zyskujemy dzięki właśnie temu, mm, czy i pamiętnikowi, czy też właśnie tej książce, także wydaje mi się, że chyba tam znajdziemy przepis na mm, no, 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 no ten drineczek, eliksir. <laughs> No ale jakby nie patrzeć, to drink, drink, eliksir. No, dzięki czemu nie będziemy już wilkołakiem. Także myślę, że tak zrobimy i będziemy czytać, czytać, czytać i w końcu może coś przeczytamy. No. Zobaczymy. Mam nadzieję, że o to chodzi, a jeśli nie o to chodzi, no to ja już nie wiem, o co chodzi. Ech, dobra. Chodź. Może nie tyle co zdrzemnij się, ale chodź tutaj sobie usiądź. Um, otwórz. Gdzie jest ten... Um, to jest, y, jak ją złowić? Pamiętnik. Chodź tu. I będziemy czytać w nieskończoność. Coś ogarniemy. Dobra. <laughs> Tata się dziewczynką zajmuje, rany kogutka, dobra. Weź proszę cię wyrzuć zepsute jedzenie. Chodź, Kate. Okej. I jeszcze bym cię poprosiła. Wiesz co? Za co przeczytamy. Weź sobie resztki. Pod koniec konfliktu stulecia wilkołaki, które przetrwały, rozpierzchał, rozpierzchły się po świecie. John i Maria Wolkonowie zapewne poprosili jakiegoś czarodzieja, by ten napełnił księżycową magią. Kto śpiewa księżycową pieśń na znak szacunku zostanie nagrodzony, to się nazywa syntem. Mhm. To chyba już było, to już czytaliśmy. To już czytaliśmy. Czemu na dworze czytasz, jak pada? Nie chcesz w domu czytać? Nie wiem, wygodniej by było raczej, tak myślę. <laughs> Raczej. Nie wiem, tak mi się wydaje, że byłoby wygodniej. Ojejku, dzidzia tu została, włóż do końca. Dobra, Kate, włożysz maleńką do końca? Do końca? No. O, subcio.
Eee, Jake jest teraz wilkołaczem podrostkiem. Zaczyna rozumieć, o co chodzi w tym całym byciu wilkołakiem. Jego nowy temperament wpływa zarówno na to, jak Sim porusza się po świecie, jak i na to, co sprawia, że furia się wyczerpuje. Zapoznaj się z jego nowymi umiejętnościami. Okej. Nocny wilk. Nocne wilki wolą spać w dzień. Ich poziom furii wzrasta, gdy nie trzymają się swojego cyklu. Eee, no dobra, to, to już po ptokach trochę, nie? Już jest furia. Kurde, książkę zgubił. Nie, weź idź. Przeszukaj teren. No ci pierdzielnęło jeszcze, w dodatku resetuj obiekt. Nie, weź. Dobra, chodź. Schowaj do wyposażenia, chodź, bo twój syn nie ogarnia. Nie ogarnia życia. Przeszukaj teren. Przeszukaj. Chyba, że ty możesz iść spać teraz i ci przejdzie? Podrap. Nie, to już za późno. A, no dobra. Trzeba czekać, aż mu przejdzie. Fader, chodź tu, fader. Schowaj to. Możesz tu podejść? Baw się w deszczu. Nie możesz wyjść? Naprawdę? Nie ma drzwi. Aha, to on dlatego nie przyszedł tu czytać książki, bo przecież on nie mógł do domu wyjść. Ja, to normalnie ja to jestem. Powiem wam, nie ogarniecie. <laughs> Nie ogarniecie. Dobra, damy takie coś. Dobra. Mhm. Teraz ja bym cię poprosiła, weź tą książkę, schowaj do wyposażenia. Okej? A ty, nie wiem, kurde. Rozbij. A tu? Możesz coś zrobić? Nic nie możesz. Możesz podrapać wszystko, to niedobrze. Nie wiem, zajmij wyj. Ty szczekałeś, a nie wyłeś. No, już trochę lepiej. Nie wiem, czy wziąłeś tą książkę. Wziąłeś? Wziąłeś. Oddaj go synowi. Swemu, nie, nie swemu. Swemu, nie swemu. O, i weź miseczkę. Idź spać. Jejku, zepsujesz nam wszystko. Nieładnie, bardzo nieładnie. Nie podoba mi się twoje zachowanie karygodne. Napraw może nie, zamień. Nie będziemy cię torturować. Nie, spoko. Będzie dobrze, będzie dobrze. Mhm. Boże, wszystko zniszczy, wszystko zniszczy. Kiedy mu to minie? Nocny wilk. No to jak ty jesteś nocnym wilkiem, no to ty wolałeś spać w dzień, a tobie to tak rosło szybko, strasznie. No to o co chodzi? Nie wiem. Idź spać, lepiej na niego nie patrz. Nie wiem, może mu przejdzie w miarę. Fajnie by było, gdyby mu przeszło. No i ja nie lubię tych wilkołaków za bardzo, szczerze wam powiem. Jakoś mnie nie rajcują. Nie rajcują mnie za bardzo, no cóż, co zrobić?
O, no nic, zaczekajmy, aż mu to przejdzie. No, kiedy mu to przejdzie? Ja zapomniałam o rachunkach, Boże. Chodź tu, Katie, please. Opłać rachunki od razu, bo prądu nie mamy. Przespana noc. No i fajnie, mogę się z tego powodu cieszę. Chodź tutaj, skorzystaj sobie. O, wstało dziecko. <laughs> Wstało dziecko. Także chodź, opieka nad dzieckiem, dzieckiem nakarm, karm piersią. No. No, na serio to będzie trzeba po-, poczekać. Uwielbia pobudkę, nie ogarniam. <laughs> No, idź zjeść. Dobra, wróciłeś. Okej. No jesteś trochę taki, no, niezbyt. Weź resztki. Jesteś taki niezbyt, zamień. Dobra, zjesz sobie i będziesz dalej czytać. Ja mam nadzieję, że ogarniemy to w końcu. Do szkoły znów nie pójdziesz. Może powinieneś... No dobra, wagary. Boże, tyle razy będziesz na wagary y, chodził, że masakra. Obrót na brzuszek. Jej! O Boże, jakie słodkie. Ojojoj, ojojoj, ojoj. <laughs> O Boże, jak to jest cudowne. No. Mm. Ojejku. Super. Weź na ręce. Jezu, jak to... Aha, masz ją na rękach. Dobra, chodź tu i posadź Nina. No. Podejdziesz tam? Ej, Katie, Katie. O, tu. I weź, proszę cię, opieka. No, gdzie to? Y, opieka przyjazna, pogawędka. Dobra, pogadaj sobie z córcią. Przyjazna czułość, pocałuj, baw się w kuku, leżenie na brzuszku. Nie, nie leżenie, tam było coś innego. Yy, ćwicz siedzenie, o. Dobra. A ty poszedłeś do szkoły, ty straszny chłopcze. Nie ma chodzenia do szkoły teraz. Możesz sobie tu usiąść i czytać. Bo ja chcę, żebyś czytał. A szkoła mnie nie obchodzi na chwilę obecną. <laughs> Uuu, trochę straszne, no ale... Dobra. Po powstawaniu wampirów my, czarodzieje, stawia-, stawaliśmy się coraz bardziej zdesperowani. Jedna z grup próbowała stworzyć zaklęcie, które za jednym zamachem wyleczyłoby wszystkie wampiry na świecie. Zaklęcie kończące konflikt oślepiała ich pycha, a pospieszyła desperacja. E, zaklęcie okazało się zbyt potężne dla grupy, spowodowało olbrzymie pęknięcie w strukturze krainy. No, szczebiotanie. E, dobra. Później będziesz znowu czytał. Zaraz cię wyślę na siku. Dobra. I będziesz dalej czytał. Gdzie jest dzidzia? Tu jest dzidzia. Ej, dzićku. Dzićku. Eee, ćwicz siedzenie. Chodź, dzićku. <laughs> No i? Jak będziecie to ćwiczyć? Kurde, za mało miejsca? Przyjazne aktywności. O, zasnęła. Albo i nie.
A może? Dobra, sprzątnij to. Mm. To chyba jeszcze nie to. Okej, wystaw na plopsy. Ona śpi i tak się wierci, ale to słodkie, mega. Dobra, jeszcze raz sobie tutaj zajrzę. Na pewno czegoś nie pominęłam. Broto jest, jest coraz starszy przed moją przemianą, gdy niczym nie, się, nie wyróżniałem się spośród innych czarodziejów. No dobra. Nie ma tu nic jeszcze takiego ciekawego. Pracuję ciężko. O Jezu, jak sobie śpi słodko. Jest głodna. A, weź, idź, spadła. <laughs> Weź, spadaj. Jejku, obudź małą, bo ja bym chciała poćwiczyć. Tylko czy głodna jest jeszcze, także... O Jezu, jak się przyciąga, patrzcie. <gasps> Jezu, czy wy to widzicie? Jak się... O Boże, Boże. Jeju, jeju. <laughs> O nie, nie mogę. To jest za mocne. <laughs> O, nie wiem, jak zdjęcie zrobić. Na serio. No fajne. Fajne dziecko. No. <laughs> Tyle w temacie, fajne dziecko. Dobra, pozuj, opieka nad dzieckiem, nakarm, karm piersią. Czytasz to? W nieskończoność, mój drogi chłopcze, w nieskończoność. Okej. I następnie tutaj położysz yy, postać Nina. Chyba tu jest najwięcej miejsca, tak mi się wydaje. Siusiu podczas amciu. No dazia się, dazia się. E, przyjazne aktywności, ćwicz siedzenie. Przyjazne aktywności, ćwicz siedzenie. Ojejku. Ja wiem, że ja powinnam zdjęcia bardziej robić temu naszemu chłopakowi, który stara się y, tutaj jakoś zapanować nad swoimi, y, wiecie, wilczymi popędami. Ale ja po prostu nie mogę. To jest takie słodkie. Jak, to Kate, nie? Kto by pomyślał, że Kate będzie taką matką cudowną? Kto by się spodziewał? Dobra, co tutaj mamy? Zdobiące brzegi strony, błyszczące symbole księżyca opowiadają mroczną historię, którą Jake może odczytać tylko za sprawą księżycowego objawienia. To, to opowieść o zdradzie i o niepożądanym działaniu duplikującego zaklęcia. Potem jak przeładowany magią czaru uczynił istnienie grupy zmutowanych kopii czarodziejów permanentnym, kopie te odwróciły się od swoich twórców i zatopiły w nich zwykły. Pożarłszy swoje pierwowzory, wypiły magiczną plazmę, co je wzmocniło, lecz nie zaspokoiło, nie zaspokoiło ich pragnienia. Jezu, straszne historie. Nie wiem, jak ty to ogarniasz, ale czytaj. <laughs> Dobra, pani posprzątała prawie. Musimy poprawić. <laughs> Ojeju, co tu się dzieje? Ojoj, odblokowaliśmy się na śniada- siada- śniadanie, siadanie. <laughs> Ale fajnie. Ojejku, aktywności. Ćwicz stanie. Ale Czad. Czy będziemy mogli robić pierwsze kroki. Zdobyte odczucie. Joj. Dziś wspólnie z Aweliną odkryliśmy, że przeładowanie magią wywołało zmiany w organizmach pewnych ryb żyjących w jeziorze Moonwood. Był to też powód naszych przemian. Awela, Ewelina z dumą wymyśliła nazwę nowego gatunku, nazwała go księżycową rybą. Aby to, aby to uczcić, upiękliśmy tę rybę. Wierzę, że tkwi w niej jakiś rodzaj magicznej siły. Po posiłku rozpierała mnie energia, a do tego od dłuższego czasu nie czułem się tak młodo. Niesamowite. Jake nauczył się przyrządzać grillowaną księżycową rybę. No to jeszcze drinka się naucz robić. <laughs> Mm, dobra, dalej czytaj. Może on już umie, a ja tego nie ogarnęłam, nie przeczytałam. No chyba nie. I gdzie wy na dworze będziecie się uczyć? No niby wiosna jest, ale... Dobra, co tutaj mamy? Awelina znów zapomniała zadbać o siebie. Gdy byłem w szale, jak długo mnie nie było, nawet nie, nie pamiętam. Dobra, to już się powiela. Niektóre się rzeczy powielają niestety. Co ty to zrobiłaś? Postać Nina. Okej. I teraz przyjazne aktywności, ćwicz stanie. Ojejku. Zdobyte odczucie, ja się nie dziwię, bo to było słodkie. Dobra. I leżenie na brzuszku nie. Przyjazne aktywności, ćwicz stanie. <laughs> Ale fajne. Dobra, chodźcie do domu. Myślę, że czas do domu. Chodź tutaj ją yy, przewiń. No i może posadzisz. Ja nie wiem, czy on to ogarnie. Eee, z ciężkim sercem dziś piszę. Moja najlepsza przyjaciółka i powierniczka Ina Kia opuściła tę planetę. Wszystko przez krowokwiata to ohydztwo, które wyszło spod ręki krowich czarodziejów. Gdy magia jest w dobrych rękach, potrafi działać cuda. Mm, dobra, tutaj też nic nie ma interesującego. Ajajaj, powiem wam, ciężko z tym. Eee, bla, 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 bla. To też nie. Może to nie jest to, nie chodzi o tą książkę, kurczę, nie wiem. Nie wiem. Zobaczymy. Ojoj, bąbelku. Dobra, chodź tutaj, weź, yy, przeszukaj kieszenie i zrób pranie. Nie możesz? Hmm. Zrób... Aha, nie. Pralka się zepsuła, super. Yy, subcio. Dobra, dzidzia idzie spać. <laughs> Dzićka idzie spać. Dobra. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. No zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że ogarniemy sobie ten przepis na ten eliksir, na ten go drinka i nasz sim będzie mógł pozbyć się wilkołactwa i po prostu żyć sobie tak, o, po prostu jak zwykły nastolatek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!